No i cześć, zaczynamy serię pancerną. Sam nie wiedziałem, że dojedziemy do tej serii, ale zaczynamy. Jest ze mną Piotr Chudzikiewicz, nasz główny opiekun naszego sprzętu ciężkiego. Bez niego tak naprawdę żaden pojazd gąsienicowy by nie jeździł, więc troszkę muszę mu nasłodzić, wiadomo, nie więcej profitu, to lepiej będzie pracował. Ja tylko tu podaję narzędzia, jest to jak siostra na oddziale, wiadomo, intensywnej terapii, opiekuję się eksponatami, ale sztućce, przyrządy do operacji to wiadomo wszystko Piotrek tutaj wykonuje na otwartym sercu. No dobra, Piotrek, czekaj, zanim cię wypuszczę z naszego warsztatu, co dzisiaj będziemy robić ogólnie? Co dzisiaj mamy w planach, bo jest dzisiaj nawet taka niby poważna awaria, ale nie awaria.
Na pewno zajmiemy się naszym promem GSP, tak? Bo musimy zrobić instalację paliwową, czyli podłączyć źle podłączony przewód do zbiornika, odpowietrzyć instalację paliwową, uruchomić silnik, a przed tym oczywiście zamontować akumulatory, no i przygotować do eksploatacji, tak? Do przemieszczenia go.
No właśnie, no bo ten nasz pojazd tak naprawdę przespał sen zimowy. Dzisiaj go uruchamiamy.
Uruchomimy, tak? Ożywimy po letargu.
Czyli też zobaczycie sobie przynajmniej od środka, jak wygląda ten pojazd i mam nadzieję, że Piotrek wytłumaczysz naszym widzom, na co patrzymy, bo ja szczerze mówiąc, jak patrzę tam, to dla mnie to jest po prostu jak jakieś wnętrze Robocopa i nie wiem, do czego co służy.
Będę się starał. Dokładnie. Jak potężna maszynownia. <laughs> Nie wiadomo, co jest.
Dobra, nie przeciągamy, śmigamy.
Dobrze.
W czym jesteś?
<laughs> W stresie technicznym, że aż tyle trzeba zrobić.
W stresie technicznym, dobra. Piotrek, co tam się sączy? Bo widzimy, że coś się sączy. To jednak chyba nie jest tylko przewód paliwowy.
<laughs> Ten sprzęt tak ma. Nie, musimy dokręcić przewód hydrauliczny jeden. Korek od odstojnika, od zbiornika hydraulicznego. Bo to jednak się tutaj nam przez całą zimę delikatnie sączyło i się nazbierało w kadłubie.
To na pewno wina naszego nowego strażnika.
<laughs>
Coś dolał.
Nie pilnował i się sączy. I dolewa tam coś. Na pewno.
Tak, jak dokręcimy cieknące elementy, to co? Ja wpadam zrobić, zakuć ten przewód paliwowy do zbiornika.
No właśnie, słuchajcie, patrzymy też na system, no wiadomo, nie wygląda teraz to może za ładnie, bo tu jest koc, karton, ktoś by pomyślał, że to jakaś jaskinia jakiegoś zwierza jest, <laughs> ale to wszystko jest przemyślane, wiadomo, żeby się nie pobrudzić.
Trochę mi to zajmie.
I teraz tak, może na szybkiego. Z prawej strony, co tu się znajduje?
Z prawej strony jest gniazdo akumulatorów, które będziemy montować za niedługo.
Okej, a tam na wprost nas takie widzimy jakieś monstrualne, srebrne coś, co to jest?
To są pompy wody.
Przekładnia pośrednia, która napędza pompy hydrauliczne oczywiście do sterowania podnoszeniem i opuszczaniem tego całego pontonu. Pompy wody odpompowujące oczywiście wodę z kadłuba, która się nazbiera tam podczas pływania.
No bo jest takie zagrożenie, że w czasie pływania może być jakiś przeciek, może się nalać
Tak, także musi być na bieżąco woda odpompowywana.
i rozumiem, że ten wąż tam taki gumowy to taki wąż ssawny, który w razie czego ma zaciągnąć tą...
Też dokładnie tak. I tym przewodem możemy sobie gdzieś go tam ukierunkować i wodę na zewnątrz poprzez pompę.
No właśnie, następną rzecz, jaką tam jeszcze widzę po środku, mamy wał. To nie jest tak, że to jest takie schowane gdzieś za bardzo, to wszystko jest dosłownie na wierzchu.
Na wierzchu, no bo tak jak widać, silnik mamy po środku, silnik łączy się poprzez wał ze skrzynią pośrednią, tak jak w czołgu prawie. I ze skrzyni pośredniej napęd wychodzi na już tutaj skrzynię biegów i mechanizmy planetarne skrętu.
No właśnie, a tu zobaczcie, tu właśnie siedzi ten kierowca. I rozumiem, że tam są drążki oczywiście do jazdy w prawo, lewo, ale mamy też kierownicę.
Mamy kierownicę, a kierownica służy do sterowania sterami na tylnych dyszach wylotowych wody.
A, czyli widzicie, z tyłu za pośrednictwem oczywiście linek stalowych mamy.
Na pewno, tak, bo wtedy jeszcze stosowali linki, nie łańcuchy przekładniowe.
Tak, sobie przejdźmy, zobaczcie sobie to z tyłu, jak to wygląda. My na co dzień tego, wiadomo, na tym się nie skupiamy, bo oczywiście nie pływamy.
Dokładnie.
Ale tu, o, zobaczcie.
O! I tak, właśnie to są stery, tylko nie mam pewności, czy to pracuje, czy to jest rozruszane, tak? Ale tymi sterami poprzez tą kierownicę sterowało się skrętami w łodzi.
No i właśnie, najważniejsze, tego też jeszcze nie powiedzieliśmy wam, bo mamy tutaj w muzeum dwa promy. Prom prawy, prom lewy. To nie jest tak, że jeden prom przewozi sobie pojazd, tylko musimy szczepić dwa pojazdy.
Szczepić dwa, ale pod jeden pojazd, który wjeżdżał na dwa i był transportowany po wodzie. Przeważnie to były czołgi, tak?
Z ciekawości jeszcze wam powiem, że to tak na dzień dzisiejszy jedyny działające promy w Polsce, więc jeżeli będziecie chcieli kiedyś przetransportować czołg, to zgłaszajcie się do naszego muzeum, popływamy.
Na pewno jedyny działający
Na dzień dzisiejszy raczej tak, nie widziałem, żeby inny.
Borne słynną w podwozie.
Chłopaki, ja wiem, Borne,
<laughs> No.
wiem. Wiem, że wy macie jeżdżącego GSP.
Ale podwozie na pewno.
Pozdrawiamy Kamila Bartoszka, ale Kamil, w końcu zamontuj ten ponton, bo z pontonem fajnie wygląda.
Zgadza się. Podstawa.
Ja wiem, że jeszcze brakuje drugiego, pewnie się na pewno znajdzie za jakiś czas, ale na dzień dzisiejszy to my dwa, pamiętaj, dwa mamy pływające.
Tak. Dokładnie. A jeśli chodzi jeszcze o szczepienie dwóch i sterowanie nimi na wodzie, no to jednak musiało być doświadczenie kierowców, bo była synchronizacja sterowania.
No właśnie.
Jeden musiał...
Dwie kierownice.
Tak, dokładnie. I albo sterowanie, znaczy sterowanie, kierowanie sterowaniem poprzez, znaczy sterowaniem kierowców To musiał ktoś na górze jednak ich synchronizować, tak kierować, prawo, lewo.
Synchronizować.
Wtedy oni dwóch tam patrzyli na przykład na gościa i albo prawo, lewo, bo lewo, bo jednak siebie nie widzieli, bo siedzieli w środku, co nie, a widoczność była niestety ograniczona.
No właśnie, więc widzicie, to nie jest takie łatwe, ale jeszcze kolejną ciekawostkę wam teraz szybciutko sprzedam. Czy te pojazdy się odpala kluczykiem jak w normalnym samochodzie?
<laughs> Można zastosować stacyjkę, ale nie, tradycyjnie były odpalane jak
Guziczkiem.
guziczkiem elektrycznym, który miał bardzo wytrzymałe styki, tak, żeby się nie spaliło podczas tam rozruchu czy poboru prądu.
Guziczkiem. Dobra, kończymy, bo to idzie w złym kierunku.
Tak,
Zaraz za mocno się rozgadamy i zaczniecie będziecie spać totalnie przed komputerami.
bo zamiast robić będziemy gadać.
Dokładnie. No to co, lecimy.
Jeśli widać.
Widać, widać.
Bo to jest przewód stosowany w pneumatyce w samochodach ciężarowych, ale można go zastosować do układu paliwowego.
Mhm.
I ta końcóweczka, te stożki czasami spadają z przewodu. No i ja teraz zrobiłem ponownie, tak jak trzeba. Zamontuję tylko przewód zasilający, kurcie zasilający, przepraszam, zbiornika. Odpowietrzymy instalację i myślę, że będzie chodzić.
No właśnie, bo to głównie tutaj właśnie spadło i przez to była cała awaria, że te paliwo nam się tutaj właśnie zaczęło sączyć, ale oczywiście zdążyliśmy to uratować.
Tak, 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 tak.
I teraz rozumiem, że końcóweczkę ściągamy z baku i później na nowo zalejemy go.
Dokładnie. Dokładnie. A jak jest wszystko zrobione, o, tak jak ten przewód, końcóweczka, dokładnie, bez pośpiechu, to wszystko będzie szczelne i będzie na długo.
No tam z tyłu, jak widzicie, ciurkiem leci paliwko.
To ze zbiornika tego wyrównawczego cały czas.
Tak.
Dlatego ja chcę szybko przykręcić przewód, żeby już to nie sączyło się tak.
To się nie lało nam do wiaderka. Dobra.
Dobra.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Jak sami widzieliście, prom już odstawiliśmy na piknik czołgisty. Oczywiście to prom, który nie będziemy używać w czasie pikniku. My tu nazywamy ten ciut gorszy prom, który jeszcze trzeba po prostu dopracować, a ten lepszy zobaczycie właśnie na pikniku czołgisty już 15 czerwca, oczywiście w naszym muzeum. Co tu jeszcze można podsumować? No wiele, wiele się tu działo dzisiaj. Jak nie przewód paliwowy, to przewód od prądu trzeba było, że tak powiem, na nowo zaizolować, bo był przerwany. Wlewanie oczywiście paliwa, wlewanie płynu chłodniczego, wlewanie oleju, bo tego też tutaj brakowało. No i przebazowanie oczywiście promu do miejsca docelowego, czyli zaraz obok naszego namiotu piknikowego i tutaj ten prom przeczeka po prostu całą imprezę. Nie ma co zanudzać. Zapraszam Was na kolejny odcinek, który mam nadzieję będzie jeszcze lepszy.